Staromiejski Dom Kultury, proszę Państwa, jesteśmy na Starówce. No ja nie przepadam za Starówką, ale to dzisiaj wybraliśmy się, proszę Państwa, na wernisaż Karoliny Jaklewicz, proszę Państwa. Dzisiaj dużo, proszę Państwa, koloru, mamy kolorytu. Matka Boska Ostrobramska mieni się. No jakoś tak, no nie jedziemy z Woli, proszę Państwa, bo dzisiaj przy szóstym to tylko, proszę Państwa, Praga Południe i to lotnisko. A więc, no tak jak mówię, za Starówką nie przepadam, ale coś wydaje mi się, że tego lata będziemy filmować Starówkę, proszę Państwa. Piękny ten koloryt. Bardzo miłe kolory, bardzo miłe, proszę Państwa. Gdyby Państwo się zbliżyli do tych kolorów, to Państwo by zobaczyli, jakie one są rzeczywiście piękne, proszę Państwa. Wspaniałe, wspaniałe. Proszę Państwa. Wspaniałe. No, błysk. I błysk. I błysk. No i tradycyjnie punkty, proszę Państwa, punkty, proszę Państwa. Z elektoralnej punkty wzięliśmy, proszę Państwa. Punkty, proszę Państwa. Wspaniałe, wspaniałe, wspaniałe. Jaskółka. Czarny sztylet, proszę, czarny sztylet. Troszeczkę kolorami się podniecamy, proszę Państwa, troszeczkę kształtem. Teraz no tych dupków jest tak dużo, że teraz już każdy z tym Bogiem chciałby być, oko Boże fotografować. Proszę Państwa, wiedza, panowanie, inteligencja. Panaceum na wszystko każdy chciałby mieć, proszę Państwa, stąd te trójkąty, bo tam na religiach oni malowali, rysowali, proszę Państwa, wyznawcy papieża Matki Boskiej Ostrobramskiej trójkąty i oko Boże, proszę Państwa. No my nie jedziemy dzisiaj z Woli, tak jak mówię, a jesteśmy na Starówce tutaj stołecznego miasta Warszawy, gdzie nie ma ludzi prawosławnych, gdzie tych mormonów nie ma ani z USA, z Anglii, Ameryki, Białystok, nikogo. No to więc, proszę Państwa, to oko Boże takie śni się jeszcze z czasów religii katolickiej, rzymsko-łacińskiej, proszę Państwa. A, bo nie krymskiej, bo dzisiaj już ten Irek śmierdząca wielka stopa mówi, że krymskie, nie ma krymskiej.